Oceny, w których uwzględniane są wyłącznie najlepsze samochody, przeznaczone są nie tylko dla potencjalnych konsumentów. Niemniej zainteresowane jakością produkowanych pojazdów są największe firmy ubezpieczeniowe. Mając na uwadze tę okoliczność, najbardziej znane zagraniczne wydawnictwa drukowane, takie jak na przykład Whatcar, sporządzają zestawienia najbardziej niezawodnych i stabilnych samochodów. Korespondenci starają się ocenić nie tylko zewnętrzne zalety i wady dwa tysiące samochodów, ale także ich właściwości jezdne, odporność na różnego rodzaju uderzenia i zarysowania. Dzięki statystykom prowadzonym przez firmy ubezpieczeniowe można dowiedzieć się nie tylko o najmocniejszych samochodach, ale także o tych najbardziej zawodnych, które nawet po drobnym uderzeniu czy kolizji wymagają poważnych napraw. W poniższym artykule rozważymy tylko te samochody, które zostały wyprodukowane przez znane na całym świecie koncerny w dwutysięcznym roku. dziesięć najlepszych samochodów składa się z zestawu modeli, które w trakcie swojej eksploatacji sprawdziły się jako pojazdy najbardziej niezawodne, z minimalną liczbą awarii układów w ciągu kilku lat eksploatacji. Pod uwagę wzięto także jakość wykonania, łatwość obsługi oraz osobiste opinie właścicieli wymienionych poniżej samochodów. Forda Ka. Ostatnio szczególnie popularne stały się samochody Super Mini. Najczęściej takie samochody, pomimo niewielkich wymiarów, mają zrównoważone walory techniczne i zewnętrzne, co czyni je pojazdami dość optymalnymi, niezbędnymi do poruszania się po dużej metropolii. Jednym z takich samochodów jest reprezentacyjny nowoczesny Ford Ka, który w ciągu swojego istnienia zgromadził ogromne grono osób preferujących kompaktowe samochody miejskie od dużych, wygodnych samochodów. Kompaktowy Ford Ka dwa tysiące o ładnym nadwoziu jest wyposażony wyłącznie w jednostki benzynowe o pojemności jednego litra i jeden i trzy dziesiąte litra. Wydajność wynosi pięćdziesiąt trzy litry z i sześćdziesiąt dziewięć litrów z. Samochody wyposażone są w manualną skrzynię biegów, niezależne zawieszenie przednich kół i półniezależną belkę tylnych kół. Cechą charakterystyczną pojazdu są hamulce tarczowe zamontowane na przedniej osi oraz bębnowy układ hamulcowy zamontowany z tyłu. Model z jednostką napędową o pojemności jeden i trzy dziesiątych litra pozwala właścicielowi osiągnąć prędkość stu pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Wyjątkową dynamikę można łatwo wytłumaczyć minimalną masą samochodu osiemset siedemdziesiąt jeden kilogramów. Jedną ze znaczących wad jest zawieszenie o małym skoku, które bezpośrednio wpływa na sztywność samochodu. Z tego powodu właściciel musi obejść prawie wszystkie nierówności na nawierzchni drogi. Forda Focusa. Najlepsze samochody dwutysięcznego roku, które twierdziły, że są liderami w klasie golfów, straciły pierwsze miejsce na rzecz modeli Forda, w szczególności Focusa. Ten reprezentacyjny pojazd produkowany był w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące pięć. Warto zauważyć, że eksperci niemal jednomyślnie twierdzą, że samochody Ford Focus reprezentują zupełnie nową generację pojazdów prezentowanych we współczesnym światowym przemyśle motoryzacyjnym, które pod względem ceny i jakości pod wieloma względami wyprzedzają niemal wszystkich swoich konkurentów. Ford Focus, który zastąpił Escorta siódmy, przypadł do gustu wielu miłośnikom motoryzacji. Maszyna, dzięki swoim niewielkim wymiarom, jest obiektem technicznym nowego stulecia. Piękno samochodu podkreśla jego unikalny, czysty design, całkowicie niezależny od poprzednich modeli.
Mówiąc o Fordzie Focusie, warto zwrócić uwagę na jego doskonałe właściwości jezdne, przestronność, zwrotność i, co ważne, średni koszt. Maszyna zaczęła cieszyć się szczególną popularnością w Europie, gdzie potencjalny konsument mógł wybrać jednostkę, która była dla niego bardziej akceptowalna pod względem ceny i konfiguracji. W sprzedaży znajdują się modele z jednostkami benzynowymi należące do rodziny Zetek i Zetek S. Przyszły właściciel może kupić urządzenie o pojemności silnika od jednego i czterech dziesiątych litra do dwóch litrów, którego moc wyniesie siedemdziesiąt pięć do stu trzydziestu litrów. Z. Na naszym rynku dostępne są modele z jednostkami napędowymi diesla o pojemności jednego i ośmiu dziesiątych litra i mocy siedemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt i sto piętnaście kilometrów. Z. Dla amerykańskiego konsumenta producent produkuje samochody z dwulitrowymi silnikami benzynowymi o mocy od stu dziesięciu do stu siedemdziesięciu dwóch kilometrów. Z. I są wyposażone w automatyczną skrzynię biegów. Audi A trzy. Samochody klasy premium zasługiwały na wielką uwagę w całej historii zagranicznego przemysłu motoryzacyjnego. Kompaktowe, agresywne, wygodne i bardzo reprezentacyjne samochody są poszukiwane przez wielu właścicieli samochodów. Rok dwa tysiące nie był wyjątkiem, kiedy Audi A trzy zostało uznane za jeden z najlepszych samochodów. W ciągu ostatnich dziesięciu lat koncern wyprodukował wiele samochodów wyposażonych w zupełnie inne odmiany, ale z tą samą platformą. Oprócz Audi A trzy nie ma mniej atrakcyjnych modeli B M W i Mercedes-Benz, ale samochody te nie zdobyły palmy ze względu na wyższy koszt. Podstawa nowego Audi A trzy została przejęta z bazy jakościowej Volkswagena Golfa, który oddał swoje jednostki napędowe najlepszemu samochodowi klasy C. Konsument Audi A trzy może wybrać absolutnie dowolny silnik, jaki chce, ponieważ istnieją zarówno modele wolnossące, jak i turbo, z prostymi jednostkami o pojemności jednego i sześciu dziesiątych litra i mocnymi jednostkami o pojemności dwustu pięćdziesięciu litrów. Z. Miłośnicy samochodów sportowych mogą zwrócić uwagę na wersję S trzy i trzy rupie indyjskiej, których moc może być kilkukrotnie większa niż możliwości standardowego silnika A trzy. W Audi A trzy zastosowano silniki wysokoprężne o pojemności jednego i sześciu dziesiątych, jeden i dziewięć dziesiątych i dwa litry koncernu V W. Volkswagena Passata. Na liście, na której znalazły się wyłącznie najlepsze samochody rodzinne pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku, znajduje się reprezentacyjny Volkswagen Passat. Główną zaletą modelu jest to, że w Europie większość miłośników motoryzacji woli ten samochód od innych samochodów używanych. Jak pokazuje praktyka, samochody Volkswagen Passat różnią się od konkurentów fenomenalną niezawodnością. Dzięki kolejnej modernizacji przeprowadzonej w dwutysięcznym roku samochód otrzymał nowy wygląd, który w porównaniu do poprzedników był bardziej nowoczesny, solidny i dynamiczny. Piękno nadwozia zostało dodatkowo podkreślone przez chromowane elementy użyte do dekoracji osłony chłodnicy. Wprowadzone ulepszenia pomogły wynieść model do poziomu bardziej reprezentatywnych Audi A sześć i Volkswagena Concept D. Nowe samochody Volkswagen Passat charakteryzują się atrakcyjnym, sportowym stylem, który uzupełniają oryginalne, okrągłe lampy tylne.
Kupujący ten samochód często zwracają uwagę na przestronne wnętrze, ozdobione dużą ilością drewnianych elementów, skórzanych i chromowanych wstawek. Kupując samochód przynajmniej w podstawowej konfiguracji, właściciel otrzymuje A B S, E S P, kilka poduszek powietrznych i klimatyzację. Twórcy nowego Volkswagena Passata spędzają dużo czasu na ciągłym ulepszaniu jednostek napędowych, starając się zwiększyć ich moc, a jednocześnie poprawić właściwości środowiskowe. Wykończone samochody z roku dwa tysiące posiadają silniki benzynowe spełniające normy Euro cztery oraz silniki wysokoprężne spełniające normy Euro trzy. Passat dostępny jest w ośmiu wersjach, pięć benzynowych i trzy diesle. Na rynku europejskim szczególnie poszukiwany jest model z turbodoładowanym silnikiem wysokoprężnym wyposażonym w sześć cylindrów i mocy stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wersja ta łączy doskonałe właściwości dynamiczne z dużą oszczędnością paliwa. Przy jeździe mieszanej samochód spala zaledwie siedem litrów na sto kilometrów. B M W X pięć. Zwycięzcą w kategorii najlepszych samochodów dwutysięcznego roku wśród samochodów luksusowych zostało B M W X pięć. Model ten jest niezwykle popularny nie tylko wśród Europejczyków, ale także wśród Rosjan. Nie jest tajemnicą, że B M W X pięć przez wielu uważane jest za bezpośredni dowód finansowego sukcesu swojego właściciela. Osoby rozważające zakup używanego samochodu powinny zainteresować się faktem, że B M W X pięć ma stosunkowo niski koszt w porównaniu do konkurentów. Szybki S U V B M W X pięć bazuje na modelu E pięćdziesiąt trzy. Samochód, produkowany przez siedem lat, skierowany był przede wszystkim do amerykańskiego konsumenta. Mając pod kontrolą marki Range i Land Rover, koncern przejął od nich wiele komponentów. Szczególnie rozpowszechnione stały się dwa systemy Hill Descent i Off-Road, manipulacja jednostką napędową. Litera X obecna w nazwie samochodu świadczy o tym, że samochód jest wyposażony w napęd na wszystkie koła, cyfra pięć jest podstawą serii piątej. Najlepsze samochody roku dwa tysiące to pojazdy, które nie tylko charakteryzują się doskonałymi właściwościami jezdnymi, wysokim poziomem niezawodności i minimalną liczbą awarii podczas eksploatacji obiektu technicznego. Powyższa lista pojazdów była obserwowana przez ekspertów przez kilka lat, dlatego wyselekcjonowano jedynie te najbardziej reprezentacyjne i wysokiej jakości modele, które doskonale sprawdzają się nawet po dziesięciu latach aktywnego użytkowania. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.